Idziemy szukać dalej.
Ta jest jeszcze, jest, są cztery, jeszcze jest jeden przystanek. Nie no, musi być.
Musi być, na sto...
Niemożliwe. Sprawdziliśmy jakby wszystkie strony Poznania. W każdą, w każdą stronę Poznań sprawdziliśmy i w żadnej nie da się dojechać na Naramowicach.
Na sto procent jest.
Jesteśmy na, na, na starym rynku, no k***a, przecież to musi być. Więc no ten o, o, ostatni przystanek jest tylko i wyłącznie naszą nadzieją, bo ja nie dojadę, stary, naprawdę.
Zrobimy tak, może być problem z ulotkami, ja nie wiem, czy w ogóle jeszcze ktokolwiek roznosi ulotki. Wejdziemy do kebaba, wezmę te ich takie uloteczki i będę je rozdawał.
O, bez kitu. I to jest, to jest, dobra, jesteś geniuszem, to jest rozwiązanie.
Ta.
Menu, po prostu.
Wejdę, powiem, że chcę poroznosić i tyle.
Tak.
No.
Dobra, dziewięćset jedenaście.
dziewięćset jedenaście to jest.
dziewięć przystanków? I teraz którą mamy godzinę?
Naramowice jest. jedenaście minut.
Dobra, czternasta dwadzieścia pięć, a mamy czternastą osiem. O kur... A nie ma coś szybciej.
Mogę, mogę menu? Mogę menu wziąć sobie karteczki? O, będzie dobrze. Dziękuję bardzo. Patrz teraz, co tu się dzieje. Zapraszamy do stodoły kebab, duży kebab zdrowy. Zapraszamy do stodoły duży kebab, duży, zdrowy. Zapraszamy do stodoły duży kebab, będziesz duży, zdrowy. Stodoła najlepszy kebab. Będziesz miał wielkie muły i nie będziesz się bać. Stodoła, stodoła kebab. Duża kola cielęcina, wołowina, czosnek. Kolego, dzięki bardzo.